Cześć Skorpiony, witam Was wszystkich bardzo pięknie, bardzo serdecznie na październikowym, kochani, czytaniu. Zaraz oczywiście, kochani, zrzucimy na Was karty, tylko taka mały wstęp. Zrobimy to sobie, kochani, na zasadzie czytanko ogólne, czyli co tutaj ciekawego do Was wlatuje. Sprawdzimy związki, miłości, singli w miłości, sprawdzimy pracę, finanse. Zobaczymy Was z każdym znakiem zodiaku, czyli jak się będą układać Wasze relacje z poszczególnymi znakami zodiaku. I na końcu zrobimy, kochani, sobie przesłanie na październik. Przesuwam się do Was bliżej. <laughs> Skorpiony i lecimy. Co u zodiakalnych skorpionów będzie działo się w październiku? Co się będzie działo u zodiakalnych skorpionów w październiku? Co się będzie działo u zodiakalnych skorpionów w miesiącu październiku? Skorpiony. Co u skorpionów w październiku? Dobra. Wyciągamy karciuchy. Październik, skorpion. No i po co tak było wojować? Zaraz. Aha. No w sumie to warto. Warto. Końcowe karty pokazują, że warto. Co jest na spodzie talii? Okej. Ból, nowa droga, przejście brama, karmy, cudawianki, skorpiony. Już Wam opowiadam. Słuchajcie, zacznijmy od tła, czyli od takiego podłoża, które może mi troszeczkę sugerować, skąd te główne karty, ok? U Was może się to obrazować, że Wy to wiecie, co teraz powiem, ale mogą być też skorpiony, które, bo to jest ukryte, to jest w tle, czyli że możecie też o tym na przykład nie wiedzieć, więc tutaj każdy sobie z Was zobaczy. Dobra, jak ja zacznę gadać, to jedni z Was mogą powiedzieć, no tak, tak, było tak, albo jest tak, wiem o tym i tak dalej, ale jeszcze inni powiedzą, co Ty mówisz? <laughs> Nie spodziewałam się tego. Słuchajcie, powiem tak, tło pokazuje mi płacz nad rozlanym mlekiem. Nie wiem z jakiego powodu, delikatnie karty sugerują, że może tutaj być sytuacja, że płaczecie, bo coś się skończyło, z kimś się ktoś rozstał, ktoś nie mógł, no nie wiem, z wami być albo wy z tym kimś. Nie możecie do siebie wrócić, nie możecie się pogodzić, nie otrzymaliście czegoś, zostaliście skądś usunięci, zwolnieni, bo być może tutaj chodzi na przykład o pracę, ale to sobie zaraz zobaczymy później, nie? Ja tylko podaję takie różne przykłady, mogą być inne, słuchajcie. Ale jakiś skorpion zaczyna nową drogę, nową podróż, zaczyna coś od początku, zaczyna coś od zera.
Zostawia coś naprawdę głęboko w tyle za sobą, bo mówi: dosyć płaczu, nie będę płakał, nie będę chlipał, nie będę przeżywał. Było, minęło, zauważyłem inne możliwości i idę. Nara. I idę. To jest jedna rzecz. Są też skorpiony, które być może, jeżeli się z kimś rozstały albo coś się tutaj wydarzyło niefortunnie, straciłam pracę, nie wiem, nie udało mi się zrealizować planu, nie wiem, Zenek mnie rzucił, zostawił, nie wiem, powiedział coś przykrego, poszedł w swoją drogę albo ja w swoją, to mogą nawet nie wiedzieć o tym, że ta relacja miała trudną karmę do przejścia. Bo ja mam tutaj również dwie karty karmiczne. Czyli taka sytuacja, ktoś może mówić, ja nie wiem, dlaczego tak się stało, dlaczego za każdym razem takie coś mnie, że tak powiem, no takie coś się w moim życiu zadziewa. Miało być pięknie, miało być zajebiście i co? No to mogło tak nie wyjść, bo tutaj jest, moi drodzy, no coś karmicznego. Co gorsza, nie mam tutaj aż takich kart, bo to nie są karty na tego typu pytanie, ale u niektórych z Was to może być jakieś przekleństwo, jakieś złorzeczenie, które ktoś w Waszym kierunku mógł posłać. I sytuacja niestety jest taka, że coś mogło nie wyjść właśnie z tej przyczyny. Ale to trzeba sprawdzić. W razie czego, jeżeli ktoś z Was ma przeczucie, skorpiony, tak Magda, wiesz, może faktycznie, może coś takiego może być, bo to dzieje się za często i w ogóle chodzi Wam to po głowie. W razie czego napiszcie, to sprawdzimy to, tak, czy to jest właśnie ten kierunek, bo jeżeli by był, no to wiadomo, trzeba to ciąć, odciąć energetycznie, żeby już ta droga się wyczyściła, nie? Ale to trzeba wpierw sprawdzić. Więc widzę po prostu kogoś, kto płacze nad rozlanym mlekiem, ale decyduje się odejść, pójść swoją drogą, słuchajcie, zamknąć jakiś rozdział za sobą, zdecydować się na coś i nie wracać do czegoś, co może skorpiona krzywdzić, może w pewien sposób doprowadzać do płaczu, może być takim hamulcowym na zasadzie stoję ciągle i płaczę nad czymś, co się już skończyło, albo coś mnie unieszczęśliwia i to nie ma sensu. I jakiś skorpion albo ktoś w otoczeniu skorpiona, albo jakaś sytuacja u skorpiona powoduje, że ktoś zaczyna coś od początku, zaczyna od zera, wchodzi na nowe ścieżki, zostawia coś za sobą. Czy też tudzież stało się tak, bo miało się stać. No i słuchajcie, karty główne pokazują mi tutaj taki troszeczkę klimat, że u co niektórych z Was być może to rozpoczynanie nowej drogi, to pójście do przodu nie będzie takie proste. Może będzie Was kosztowało dużo nerwów, że gdyby było inaczej, to nie musiałbym albo nie musiałabym takich kroków czynić.
Może wkurzacie się, że sytuacja potoczyła się tak, a nie inaczej i jakiś skorpion mówi, kurde, jestem zły, jestem wkurzony, bo gdyby to było inaczej albo coś, to teraz bym siedział na tyłku i w ogóle by było świetnie, albo jestem wkurzony, że tak to wynikło. I te nerwy są tutaj jakby pokazane w takiej osobie raptusa, osoby, która się wewnętrznie wkurza, denerwuje, która może, wiecie, bluzgami na prawo i na lewo rzucać, która się szarpie z tym wszystkim. Ona poszła, idzie do przodu, mówi, nie będę tutaj płakał komuś w rękaw albo sobie, idę do przodu, ale mimo to jestem wkurzony, zdenerwowany i kiedy nawet bym miał o tym dyskutować, rozmawiać, to gdzieś wewnętrznie, słuchajcie, może tutaj dochodzi do takiego, wiecie, zamiast ta osoba spokojnie z wami o tym pogadać, to raczej będzie na wkurzeniu się o tym dyskutowała. Co niektórzy z was, słuchajcie, gdzieś poszły do przodu z taką determinacją, na takiej zasadzie nie ma sensu dłużej płakać, ja o coś zawalczę, ja czegoś chcę, ja chcę nowego początku w jakimś tam miejscu czy z kimś. I to jest taka jakby opcja, idę po trupach do celu, na takiej troszeczkę zasadzie hura, idę po wygraną, ja tego chcę. Nie będzie się tutaj ktoś zastanawiał, przebierał w środkach, robił coś powoli, tylko na zasadzie jak nie teraz, to kiedy. I to jest taka opcja, wiecie, jakby no, taki przysłowiowy wojownik, tak? Wsiąść na koń i hurra do boju. I takiego skorpiona trochę widzę, takiego, który, słuchajcie, jakby nie daje tutaj czasu na cokolwiek, tylko po prostu walczy. Ta walka może być spowodowana sytuacją, że macie czegoś dość, że za dużo cierpieliście, że za dużo dostałyście w kość, że nie macie ochoty utknąć w tym i spaść na dno, że pomimo tych ran zbieracie się na siłach, żeby zawalczyć jeszcze, że się nie poddajecie, bo tak jak powiedziałam, większość z Was nie ma ochoty spędzić reszty miesięcy, lat, może życia, płacząc nad tym, że coś nie poszło i mówicie spoko, ja sobie tutaj dam radę, ja tutaj zawalczę, ja Wam wszystkim pokażę, ja tutaj gdzieś nie mam zamiaru spocząć na laurach, ale co niektórzy z Was przy tym szarpaniu się, zdenerwowaniu, słuchajcie, mogą być bardzo mocno poturbowani, bo to jest taka sytuacja, że prujemy sobie nerwy, co za tym idzie, to może rzutować na Wasze zdrowie. Ja nie mam tutaj pokazanych chorób, żeby była jasność sytuacji. Bardziej widzę to w takich kategoriach, że się sami umęczycie tymi nerwami. I tutaj jest taka lekka taka karta przestrogi, żeby troszeczkę, słuchajcie, jakby odpuścić, no dobra, coś Was mogło wkurzyć, ja to rozumiem, bo ja też jak mnie coś wkurzy, to też wiadomo. Ale czasami trzeba powiedzieć, dobra, mam to w dupie, nie będę sobie psuł zdrowia, myślał o tym, psuł sobie zdrowia przez to. Działam, robię, idę do przodu, okej, ale już nie wracam do tego klimatu, bo szkoda mi nerw na to wszystko. Wtedy delikatniej, delikatniej tutaj to przejdziecie, mam takie wrażenie, ale większość z Was może być mocno poturbowana czymś albo po prostu wycieńczona wkurzaniem się z jakiegoś pewnego powodu. Na szczęście karty końcowe pokazują, że możecie osiągnąć cel, który chcecie, do czego dążycie, czego bardzo pragniecie. Czy też tudzież, nawet jeżeli jesteście poranieni po czymś, co musieliście zostawić i rozpocząć nową drogę, to Wy się tutaj uzdrawiacie, tak? Czyli to jest taka sytuacja, w której bądź zdeterminowany, idź do przodu, nie szarp się za bardzo, nie przeżywaj tego każdego dnia, żebyś coraz to bardziej się nie osłabiał i osiągniesz cel, po który idziesz. Czyli jeżeli tutaj jest skorpion, który ma jakiś cel, zaczyna coś od początku, zaczyna od zera, coś nowego jest przed nim, zostawia coś w tyle, brnie do przodu, może się tym stresuje, może się tym denerwuje, może się tego boi, że coś nie pójdzie, nie wyjdzie, to karty mimo wszystko pokazują, że cel osiągniesz, marzenie jest w stanie być dla ciebie osiągalne, ale może troszeczkę chwyć oddechu, bo ja widzę, że zdenerwowanie w tej kwestii może cię tutaj mocno osłabiać. Tak bym to powiedziała. Natomiast końcowe karty pokazują, będziesz miał to, czego pragniesz. Tylko tak jak ja mówię, nieco delikatniej, ok? Ok, sprawdźmy teraz, skorpiony, co w miłości, bo zaraz będziemy wiedzieć, czy to się tyczy relacji, planów, spraw zawodowych, czy czego w ogóle. Może też całkowicie czegoś innego niż oczywiście miłość czy praca, no ale posprawdzamy sobie, co w miłości, w relacjach u skorpiona w październiku. Co w miłości, w relacjach u skorpiona w październiku. Miłość, relacje u skorpiona w październiku. No tak. <laughs> Może to się tyczy relacji co niektórych z Was. Bo słuchajcie, karta pokazuje mi tutaj, że macie cel, że dążycie do tego celu, że się nie zatrzymacie. I być może to jest ta nowa droga u co niektórych z Was, bo jest to taka karta troszeczkę mówiąca o takim szybkim planie, szybkim pomyśle. U co niektórych z Was, jeżeli ktoś by, no dobra, u co niektórych z Was <sighs> romansie, flircie, który mógł tutaj nastąpić, być, albo chcecie, aby był, nazwę to tak, albo po prostu tym, że jesteście zdeterminowane bardzo mocno, żeby iść do przodu, gdyż Gdyż w domu dym, w domu awantura, w relacji niezgodność. Ktoś komuś nóż w plecy wpakował. Ktoś stwierdził, to jest jedna wielka porażka. Ktoś zachował się być może niefajnie, ktoś dał komuś cios w plecy. Czyli takie wiecie, że mogła tutaj dojść do jakiejś rozmowy, dyskusji, nie wiem, słuchajcie, która przerodziła się być może w jakąś większą aferę, przerodzi się i ktoś po prostu będzie miał tego dosyć i stwierdzi, pierdzielę to wszystko. Tak jak ja mówię, ta piątka kielichowa na samo dzień dobry w tle może też właśnie pokazywać, że tutaj w relacjach, w uczuciach coś się zadziewa, słuchajcie, skorpiony. Na pewno nie u wszystkich, słuchajcie, na pewno u niektórych z Was może być pięknie i czadowo, być może to jest jakaś porażka, którą gdzieś tam odnosicie razem, no i gdzieś, dobra, to słuchaj, chodź, wymyślmy nowy plan, nowy, jak to coś zrobić, jak z czegoś wybrnąć, jak coś załatwić. Być może, słuchajcie, szczęśliwe, zajebiste, miłościowe relacje będą po prostu miały nowy plan i nowy cel, żeby wybrnąć z kłopotów, które się tutaj w tej karcie pokazują, bo być może nie tyle, że wy się kłócicie, czy szarpiecie, czy jest wam źle, ale są jakieś kłopoty, z których będziecie wychodzić w październiku, bo pomyślicie nad nowym celem, jak coś zrobić, jak coś załatwić, albo jak z tego wybrnąć. Ale w relacjach, których tutaj nie chodzi o plany, nie chodzi o jakieś rzeczy, które no nie udały się, a teraz no dobra, to chodź, załatwimy to inaczej, tylko jest źle w komunikacji, w związku, w bliskości. Ktoś źle się niepoprawnie zachował, skrzywdził w jakikolwiek sposób czynem, słowem drugą stronę, no to tutaj ktoś się od kogoś plecami może odwrócić, kochani. Ktoś może powiedzieć, wiesz co, ja mam tego dosyć, pierdzielę to wszystko, kurde, daj mi święty spokój, ja obieram inny kierunek. Nie mam tutaj pokazanych jako tako kart rozstania, ale raczej takiej obrazy, czy też bólu, który ktoś odniósł i ktoś nie patrzy już w kierunku partnera, tylko mówi, dobra, sobie siedź, mam to gdzieś, ja idę w inną stronę. No, przyznam szczerze, że tutaj dosyć, dosyć, dosyć. A co u singli skorpionów? Skorpion singiel w miłości w październiku. Skorpion singiel, przepraszam, w miłości w październiku. Skorpiony single. U skorpionów singli blokada jest emocjonalna. Jeżeli kogoś znacie, to ta osoba ma blokadę emocjonalną i w październiku nie przeskoczycie tego, chyba że to jesteście wy same, które mówicie, wiesz co Magda, nie, sorry, ja jednak nie mam ochoty na relacje, na związki, na cokolwiek. Jestem niegotowa przyjąć drugą osobę. Możecie też kogoś poznać I albo ta osoba jest taka troszeczkę zimna i chłodna i nieprzystępna, albo wy jesteście nieprzystępni i chłodni dla tej osoby. I summa summarum nie ma wspólnego mianownika. Jeden do drugiego siebie nie dopuszcza. Jeżeli to wy chcecie bardzo kogoś zdobyć, to będzie ciężko. Jeżeli ktoś zdobywa was, <laughs> no to może nie zdobyć. Może też wasza komunikacja po prostu być na takim poziomie, że to nie jest ta sama para kaloszy, wiecie, o co chodzi. Ale też widzę skorpiona, który nie jest gotowy na jakąkolwiek relację w tej chwili. Bardziej od strony, czy tu mam i kobietę, i mężczyznę tak naprawdę, więc albo facet nie jest gotowy, jest nieprzystępny, kobieta jest chłodna, zamknięta, no nie ma tutaj wspólnego porozumienia. Albo ktoś nie jest gotowy przyjąć do swojego życia w tej chwili, w październiku, kogokolwiek. Praca, finanse. Co w pracy i finansach u skorpiona? Co w pracy, we finansach u skorpiona w październiku? Zobaczmy, co tutaj właśnie pod kątem kasiory, pracy będzie się działo. Co u skorpiona w pracy, we finansach w październiku? Ktoś za czymś czeka, coś jest, coś może pójść dalej, ale też jednocześnie może... Wiecie co, to są takie trochę dwuznaczne karty, bo tak, karta tła pokazuje mi, że ktoś czeka za czymś. Nie wiem, za odzewem, za decyzją, za pracą, za klientem, za zleceniodawcą. Słuchajcie, nie wiem, bo każdy z Was robi coś innego. I tutaj, jeżeli są osoby czekające za czymś, to powiem szczerze, że coś może przyjść i na coś się będziecie nowego otwierać. Czyli te czekanie zakończy się, bym powiedziała, tutaj sukcesem, pod takim kątem, że tak się siedzicie w progu, no ciekawe, kiedy się odezwie, no ciekawe, kiedy ktoś będzie czegoś chciał, no ciekawe, czy tam, nie wiem, nowy projekt wejdzie, no ciekawe, jakie będą wytyczne. No takie czekanie, nie? I nagle w październiku pokazują się karty, że przychodzi coś, otwiera się na Was. Jest propozycja, przychodzi klient, nie wiem, przychodzi jakaś tam usługa do zrobienia, obojętnie co, i Wy otwieracie się na to, czyli na tą propozycję, przyjmujecie ją. Jeżeli ktoś nie ma pracy i czeka, o Jezu, no nie wiem, nie ma fajnych ofert i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, możecie znaleźć fajną ofertę i bardzo pozytywnie się na nią otworzyć, wysłać swoje CV i tak dalej. Jeżeli czekacie za tym, aż jakaś firma odezwie się do Was, bo Wy te CV już dawno wysłaliście, może tu być sytuacja odzewu z tamtej strony, że okej, że proszę przyjechać na rozmowę wtedy czy wtedy, czy też przez telefon, nieważne. I może tutaj dojść do, że już ten proces czekania się kończy, bo Wy coś otrzymujecie, jakaś oferta, czy telefon, czy jakaś rozmowa, czy cokolwiek do Was tutaj, kochani, przychodzi.
Co chciałam jeszcze powiedzieć, Słońca? Ktoś, kto za długo czekał albo czeka bardzo długo i nie może się zdecydować, czy wejść w coś nowego, czy zostać w starym, to może bardzo mocno, kochani, poczuć, że chyba czas otworzyć się na coś nowego. To jest takie, wiecie, no nie wiem, no nie wiem, muszę się nad tym zastanowić. I tak się zastanawiacie miesiąc, drugi, trzeci, 15. A może jednak, dobra, zdecyduję się, otwieram się na nowe możliwości, co mi tam? Też taki skorpion tutaj może się, kochani, nam pokazać. Jeżeli chodzi o pracę, o pieniądze, być może czekałyście za tym, żeby coś zrobić. Może finansowo ciułałyście pieniądze. Wiecie, o co chodzi, czyli że no jeszcze muszę poczekać, bo jeszcze mnie na to nie stać i w październiku może zacząć być Was stać. Czyli że będziecie mogli zrobić w kierunku jakichś zakupów czy inwestycji ruch. No, dobra. Sprawdźmy Was z każdym znakiem zodiaku. Jak się będą układać relacje Skorpiona z każdym znakiem zodiaku. Jak się będą układać relacje Skorpiona z każdym znakiem zodiaku. Jak się będą układać relacje Skorpiona z każdym znakiem zodiaku. Ok. Czekajcie, tylko zobaczę sobie, czy już się film zmontował. No jeszcze dosłownie parę sekundek i będzie. Jak tutaj wyskoczy jakaś opcja, witajcie kochani, to znaczy, że tam już ten film się przerobił, jest gotowy do publikacji. Dobrze, Skorpion z baranem. Z baranem, jeżeli macie flirt, romans, związek, randki, spotkania, czułości, bliskości, romanse bardzo mocno kwitną, plus jakieś decyzje. Z bykiem. Z bykiem miłość, zakochanie, motylki w brzuchu, ktoś komuś wyznaje ciepłe i serdeczne uczucia, kierujemy się sercem, radosne wieści, które mogą tu przychodzić, komunikacja z bliźniętami. Współpraca, coś robicie razem, coś o czymś decydujecie, podejmujecie wspólne działania, budujecie coś albo coś naprawiacie. Dobra, zrobiłam pauzę, żeby zatrzymać, słuchajcie, film montujący się. Lecimy dalej. Jak z raczkiem, skorpion z rakiem. Nowy początek, nowa droga. Słuchajcie, jeżeli macie raka, tutaj też jest głupiec w tle. Być może z rakiem rozpoczynacie coś nowego. Być może z rakiem wchodzicie na tutaj nową drogę. Być może z nim coś wspólnie razem będziecie działać, robić albo odnawiać, czy też zaczynać coś od początku.
Jeżeli ktoś z Was chciałby mieć dzieci, to może z rakiem. <laughs> Mamy ziarenko zasiane, albo rozmowy o tym. Dobra, z lwem. Jeżeli chodzi o lwa, podróż, wyjazd, randka, szykowanie się do czegoś, relacja karmiczna, relacja bliźniaczych bratnich dusz, zostawienie czegoś w tyle, rozpoczynanie czegoś nowego. Zresztą tutaj, słuchajcie, jeżeli chodzi o szóstkę mieczy, mamy również tą kartę w tle, a więc bardzo prawdopodobne, że tu może chodzić o jakieś wasze relacje właśnie, kochani, z lwem. No. Dobra, to był lew, no to panna, tak? Tak, z panienką. Jeżeli chodzi o pannę, karta, słuchajcie, zakończenia czegoś definitywnie albo karta przytłoczenia, przygniecienia, takiego dobicia totalnego, jakiejś porażki, którą możecie, kochani, czuć. Spadki energetyczne. Z wagą. Z wagą może być uzdrowienie, polepszenie relacji, polepszenie kontaktu, marzenie o wadze. Waga może marzyć o Was. Możecie chcieć i pragnąć czegoś z tą osobą. Możecie być relacją bliźniaczych, bratnich dusz również. Relacją z przeznaczenia. Skorpion ze skorpionem. Skorpion ze skorpionem mamy kartę prawdy. Wyciągnięcia wniosków, wyciągnięcia lekcji, rozmowy, rad, wskazówek, dzieleniem się opinii, wyciąganiem wniosku, zobaczeniem prawdy, szczera, prawdziwa rozmowa. Względnie, jeżeli jesteście małżeństwem, no to tutaj skorpiony być może coś w ten deseń, w takim w małżeństwie tutaj może się, kochani, pojawić jakieś dyskusje, rozmowy szczere, szczere, prawdziwe. Ze strzelcem. Ze strzelcem możecie mieć romans, możecie być kochankami, możecie flirtować, strzelec może Wam się podobać, albo Wy strzelcowi, nawet to możecie o tym nie wiedzieć, ale to tak jest, że ale zajebisty towar, wiecie o co chodzi. Wspólne plany i jakieś wspólne działanie. Z koziorożcem. Z koziorożcem powiem tak, możecie z koziorożcem wszystko, skorpiony. Możecie działać, robić, macie wszelkie narzędzia do tego. Możecie być koziorożcem oczarowane, albo koziorożec może oczarować Was, albo oczywiście na odwrót. Ale uważajcie też, bo karta pokazuje manipulację, naciąganie prawdy, żeby Was oczarować. Nie do końca, słuchajcie, jakby prawdziwej, tak? Prawdy. Z wodnikiem. Skorpion z wodnikiem, kłótnia. Nie dogadujecie się, nie ma tutaj porozumienia, kłócicie się, jeden mówi swoje, wy mówicie swoje, nie możecie znaleźć wspólnego mianownika. Coś może w październiku Was poróżnić. Z rybami.
Z rybami znudzenie, zniechęcenie, marazm, ktoś nie ma ochoty czegoś robić, nie chce tego robić, nudzi się mu, ma spadek energetyczny, nie ma ochoty na nic. No, to tak wygląda, słuchajcie. Ktoś może też być w takiej relacji, ale w październiku ona go w jakiś sposób z pewnego powodu nie cieszy. Dobra, poproszę o przekaz dla Skorpiona na październik. Poproszę o przekaz dla Skorpiona na październik. Poproszę o przekaz dla Skorpiona na miesiąc październik. Potrzebujesz więcej informacji. Tylko zastanawiam się w czym, kochani. Patrząc na karty, no widzę, że płaczecie, chcecie ruszyć do przodu, chcecie coś zostawić w tyle za sobą. Relacja karmiczna, być może tu chodzi o to, żeby to skontrolować, sprawdzić. Jesteście wkurzeni, działacie, trochę się osłabiacie. Karty mówią, że możecie zrealizować coś, czego bardzo chcecie, ale działacie bardzo impulsywnie, co może Was tutaj nieco wykończyć. W relacjach słabo. W pracy, tak jak już tutaj patrzyliśmy wcześniej, jest optymistycznie, czekanie za czymś, wejście w coś nowego. Powiem Wam szczerze, nie wiem, ale w jakiejś pewnej kwestii powinniście się doinformować. Może tu chodzi właśnie o to, co powiedzieliśmy na początku, że ktoś z Was może mówić: Magda, dlaczego ciągle mnie to spotyka? I Wy nie wiecie dlaczego. Być może tu właśnie chodzi o to, żeby to sprawdzić, dlaczego. Więc potrzebujecie więcej informacji, być może po to, żeby to zrozumieć. Skorpiony. Dobra, słuchajcie, jakby nie było, karty kartami, słuchajcie, ale pamiętajcie, że to Wy macie wpływ na swoje własne życie, nie jakiś tam tarot. Życzę Wam, żeby październik pięknie się potoczył, słuchajcie, żebyście się mi tutaj nie posłabiały, bo w razie czego będziemy musieli Was tutaj reanimować, cudować. Mam nadzieję, że ktoś jakiś kurs pierwszej pomocy skończył, <laughs> żebyśmy wiedzieli, co robić. Więc kochani, żeby ten październik pięknie się Wam wszystkim potoczył, no i cóż, nie przejmujcie się tutaj za bardzo, działajcie, róbcie. Ja Was ściskam, pozdrawiam Was bardzo, kochani, serdecznie. Jeśli się podobało, no to like, sub, komentarz, wszystko będzie, kochani, mile widziane. To raz, że motywuje, dwa, pozwala też, kochani, na to, żeby dotrzeć do większej liczby osób. No i co? No i widzimy się next time, Skorpiony. Będzie git, trzymajcie się. Buziaki.